Cześć wszystkim, witam Was Sweet Wong w trzecim odcinku Movie Star Planet. Pora się zalogować. Szybciej. O, jest. Jak już zauważyliście, że to mam VIP-a na tydzień, bo była jak oferta. No i tam właśnie udało mi się. O, fajnie, zakręć ponownie, obejrzeć reklamę. No tak, to ja już zatrzymam i ja już skończę to proces. Okej. No to... O, Jezu. O, fajnie. Najpierw nagrywam. Nagrywam. Kto powie? Hej, it. Okej. Zobaczmy na moją skarbonkę. No dobra, nie no. Myślałam, że będzie więcej osób, ale nawet jest rano. Nie wychodzi, nie zrobię już ładowania. Już teraz się uda. Poczekajcie, okej. Kratki wipsia. <laughs> Okej. Wczoraj sobie kupiłam takie uszka, a teraz idziemy na zakupy. Tylko najpierw opróżnię moją listę życzeń. Naprawdę. Ok, tylko te trzy rzeczy będą w mojej liście. O, tutaj mamy jeszcze prezencika z odbiorem. Tu. Jak widzicie, szybko, jak miałam tego level mi wzrósł, to okay. Dobra, i co możemy kupić?
Wow, ale to jest nawet fajne. Jest lawita. Ale bez tych uszek. Podaj uszko. Uszko. No fajne, ale ja je rozbiorę. Stop. Nie mam za dużo pieniędzy, więc nie będę tak przesadzać. O, mogę trampki sobie kupić. Nawet nie są takie drogie. No i moim dokiem. O, ja mam właśnie te łóżka. O, to jest słodkie, takie sweet. Dobra, zostawię na razie, ale nie myślę. O, to takie sweet. Już? Bo te okulary zawsze chciałam, ale nie. I to buty są fajne. Szukamy, szukamy jakiejś fajnej odzieży. O, te uszka. Fajnie. Te uszka będą takie. Okej. To były jakieś... O, to są fajne włosy. Dobra, to jest... Okej. Dam sobie to do listy życzę, a to sobie kupię. A te buty sobie tylko kupiłam, więc... Chodź tu, gwiazdka. Fajnie to wygląda. Ok. Teraz możemy kliknąć i sobie kupić nowe usta. Ale fajnie. Myślałam, że coś kliknęła. Usta. Kolczyka. Może... Ale to jest nawet fajne. No nie. Te usta mam. Nie wiem, które wybrać. Może takiego wampira? Bo te usta. Nie wiem. Jak wybiorę, to do was wrócę, więc... Okej, słuchajcie, wybrałam i to będą te usta. Zawsze chciałam mieć kolczyka, ale... Teraz jak tak patrzę, to mi nie pasuje, a te usta, okej. To kupimy.
Fajnie ten bardzo. Mi się podoba. Dodatku czarne. Zobaczymy, czy mam coś do... O! Mam. Ej, chodź tu! Ty! Może zrobimy jakieś zadanie. Cześć, jestem Cezary. Na początek ubierzmy się w nowy strój. Naprawdę, dopiero byłam na zakupach. Dobra, spróbujemy byle jakie ubranie. I kup dwie nowe rzeczy. Dwie? Nie wiadomo jakie. No to pójdziemy sobie na przykład i zobaczymy. Nic takich drogich bardzo. Wszystko jest takie fajne. Większość. O, tamte serduszka były fajne. W dodatku bardzo tanie. Zobaczcie serduszka. Nie będą takie. Ja je sobie zakupię. Tak jak mówią. Ok. A, no dobra, trochę będzie tego kupowania dzisiaj. No i chyba to będzie razem 150. Czarne takie. Czerwone zostawię. Okej. I ja dostaję właściwie 200. Więc mam teraz fajnie. Dobra, zróbmy następny. Monster Planet to świetne miejsce, by siebie wyrazić. Stwórz nowy wspaniały look i podziel się z nimi. O? Aha, dobra. To idziemy sobie najpierw nowy look. Oczywiście pod tytułem Vipek. Niech będzie na przykład. Poczekajcie. Okej, już mam. 3. Będzie serducho. O, Vipek z literą. Będzie teraz mała. I małe. Duże. Tak. Enter. Okej. Przełączę teraz do oceniania.
I teraz co mamy? No, kliknij lub ty na 5 looków innych Movie Star. O Boże. <clears throat> Okej, ja do was wrócę, jak to zadanie zrobię. Okej, ja to zadanie zrobiłam. No i będziemy kończyć. Tylko sobie oczywiście odbiorę. I co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? To pamiętajcie o mega prezentach. Napiszę status na tym piątym? Czwartym filmiku, więc pa pa!